Piotr Lizak Lizakowski! No, człowiek, który wychodzi do tej walki naprawdę niezwykle szalonej. 40 kg przewagi rywala. No ale zobaczymy, czy przełoży się to na realną przewagę w klatce. Oczywiście widzimy, że z nim Michał Wampir Pasternak, czyli ekipa ebe ebe, no prawie że w komplecie. Lizak ma bardzo niestandardową posturę. Jest szczupły, ale jak to się mówi, długi. To może mu pomóc wyplątywać się z bardzo, bardzo, bardzo wielkich tarapatów, kiedy cesarz będzie go zaganiał pod klatkę. I tyle. Chodź, Lizak. Lizaku, Lizaku, pytanie, jak ty się czujesz z tym, że z jednej strony wychodzisz do tej walki, na którą bardzo czekałeś i która może być no, bardzo dużym takim krokiem w przód, jeżeli chodzi dla ciebie o świat freak fightów, ale jednocześnie, że trochę tego spotlightu, troszkę tego blichtru odbiera ci Adrian Cios, który tak mocno skonfliktował się z Marcinem Najmanem.
Nie no, Adrian nic mi nie odbiera, cieszę się bardzo, jest to dla mnie duża szansa. Jutro odbieram koronę i wszystko idzie do mnie.
Panie i panowie, jak zawsze pewny siebie Lizak! Zobaczymy, czy dojdzie do przejęcia korony, ale najpierw trzeba oddać cesarzowi to, co cesarskie. Panie i panowie, przed wami pionier polskich freak fightów i cesarz polskich freak fightów, Marcin El Testosteron Najman! Prawdziwy człowiek, instytucja. Na sportach walki myślę, że można powiedzieć, że zjadł zęby. Wciąż aktywny i z każdą walką w coraz to lepszej formie. Ostatnio 16 sekund, znane też jako jedna fanfara. Ale zobaczymy, czy jutro będzie nowa jednostka czasu. Jeden Lizak, jeden cios. A może dwa cesarze, kto wie.
Chodź, Marcin. Jeszcze nie, jeszcze nie, oczywiście, że nie. To cesarz ustala warunki. O. Będzie kopane. No to jest właśnie coś, co jest bardzo ciekawe. Wiele osób oczywiście kojarzy Marcina jako pięściarza, ale te wszystkie inne formy, te wszystkie inne rodzaje ciosów, technik, to też jest coś, w czym on czuje się bardzo solidnie, bo wypracował to przez lata. O, trochę takie uliczne te kolana. I sprowadzenie! I od razu, tak jest, odklepane! Marcin, chodź tu do nas. Marcin. Marcin, Marcinie, chodź tu do nas. Są tutaj twoi, no nie chcę użyć słowa...
Lud mój, to jest mój lud.
Lud twój, no lud twój kocha cię, lud twój oddaje ci hołd, ale chciałem też zapytać, co to była za technika na koniec, czy ona ma jakąś może swoją nazwę, czy to jest jakieś, wiesz, cesarskie cięcie, czy coś?
Nie, to są wszystko techniki tak naprawdę z MMA, może takiego troszkę bardziej ulicznego MMA. Natomiast chodzi o to, żeby być dosyć przekrojowym i wszechstronnym i żeby pokazać się wam jak najlepiej. Ciężko trenowałem, słuchajcie, bardzo dużo schudłem. W rok czasu 14 kg i chcę wam pokazać 44-letniego cesarza w najlepszej formie, jaką mógł zrobić. Bardzo się cieszę na walkę z Lizakiem, bo bardzo gdzieś jego nazwisko gdzieś tutaj bardzo zostało przyćmione. Pamiętajcie, że to jest mój rywal na jutro, to jest mój główny przeciwnik. Ja walczę z Lizakiem. Tamta przybłęda jest tylko na dokładkę. Ja walczę z Piotrkiem Lizakowskim Lizakiem i to jest mój rywal, mega fajny chłopak. Mam nadzieję, że jak przegra, to na pewno się odbuduje, bo ludzie go uwielbiają. Ja w każdej innej walce będę mu też kibicował. Jest mega facet.
Panie i panowie, powiedział cesarz Marcin Najman, wielkie brawa! Przed wami Piotr Lizak Lizakowski! 67 400. Reprezentujący ebe ebe, reprezentujący Mirka Oknińskiego, no i reprezentujący samego siebie. A w tym momencie, tak, zapraszamy, tutaj stań z drugiej strony i zapraszamy jego rywala. Przed wami Marcin El Testosteron Najman!
On to już nawet nie czeka, on jak do siebie. Dla niego to jest zwykły wtorek. 109 600. Jest ponad 40 kg, 42 kg 200 gramów. <laughs> I już mu koszulkę zabrali, liczyli, że się załapią na darmowy merchandise. Dobrze, panowie, zapraszam was do face to face'a. 42 kg różnicy. Lizak, nie spuszczasz oka w tym momencie ze swojego rywala, ale 42 kg to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To jest co? 3/4 takiego Lizaka.
Duże wyzwanie, bardzo się cieszę. Już jestem nakręcony.
Tak?
Ja się cieszę, że mam okazję w końcu walczyć z tak super gościem, gdzie mogę tylko i wyłącznie na sportowo do tego podejść. W ringu dajemy z siebie wszystko. Wychodzimy z ringu i dalej jesteśmy tymi kumplami jak teraz.
Dokładnie. A na ebe ebe wjechał nowy odcinek z Marcinem.
Natomiast w ringu z szacunkiem, ale do spodu. Każdy daje wszystko i ma być ekstra bitka.
Dajmy najlepszą walkę, Marcin.
Dokładnie tak.
Dobrze, to panowie, jeszcze zanim przyjdziecie, bo ja muszę zadać to pytanie. Aj. Ale muszę zadać to pytanie, z szacunkiem, oczywiście jak najbardziej. Chcecie dać najlepszą walkę? Pięknie. Ale jeden i drugi powiedział parę cierpkich słów. Rozumiem, że teraz to już zostawiacie i liczy się tylko piękny sport?
Tak, piękny sport i niech nie będzie tylko tak, że każda walka musi nieść za sobą tyle negatywnych emocji. Musi być jakaś równowaga w przyrodzie. Ja się bardzo cieszę, że oprócz tych niektórych strasznie, strasznie złych emocji, chociażby w tej ewentualnej mojej drugiej walce mam, to jest, ona się i tak nie liczy, bo dla mnie głównym rywalem jest Lizak, który czas antenowy stracił przez tamtą spierdolinę, natomiast to jest facet, który ze mną walczy i pamiętajcie, ja jutro walczę z Lizakiem, to jest mój rywal.
Dzięki, Marcin. Brawa!
Tak jest! Lizak kontra cesarz! To już jutro! I lecimy.